Mhm. Głównie.
Seba, coś ty zrobił z moim Pizza Tower.
Dźwięk!
To będzie straszne, boję się tego. Ja już Wave Dasha chciałem robić. Ja się nie oduczę teraz tego, bo ja grałem w Celeste czas ostatnio. Mi się to uda. Gdzie jest exit? Gdzie jest exit? Seba, gdzie są drzwi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
O, trafiłem drzwi.
<laughs>
To tak powinno być?
Tak.
Okej. Tak, i ty się zastanawiasz, czemu ja się go boję. Kolejny przypadek nagrywania filmów na Glodern.
Widzę, że kumasz trochę ten moveset.
Tymczasem ja wciskający losowe guziki.
No bo tak, tak się im gra, tak się im gra dosłownie.
A, że w tym sensie.
No tak. <laughs>
To było coś acceptable.
Tak. <laughs>
Jak taki mądry jesteś, to ożyj i graj za mnie, Noizie jeden, ty.
Ojej, jakby to był w prawdziwym życiu, to by był koniec świata.
Zgodzę się. Ale jest masło, także jest git.
Ananas.
Dobra, jak on będzie wyglądał jako rycerz?
<laughs>
O mój Boże, co to jest?
Szczur.
Tam coś było. Ja tam chcę. Żartowałem, nie chcę tam. Dobra, to mi dajcie. Na główkę. O, dobra.
<laughs>
Akurat to chciałem zrobić, więc... Nie tam!
A nie, dobrze, dobrze. Ale dobrze, dobrze, dobrze było, w sensie nie tu.
W sensie ja chcę tego.
A to pójdziesz później. Ale uwielbiam to, że się tak odbija po prostu.
Bechop. Tam coś było. <laughs> Kurda ba. Dobra, bo to się już nudne robi.
<laughs>
Mm, nie. Nie tym razem. I to jest ta słynna pułapka na debili, co była w pierwszym odcinku. Polecam obejrzeć. Jest już teraz na kanale Glodern od sierpnia.
Nie! Jak skoczysz ten poziom, to cię nauczę latać.
Tur.
Op, op.
Tur. Aha.
Ja pilot. <laughs>
Nie mogę. Nie mogę! O! Kurde, no co to ma być, człowieku? O, jest, dobra. To jest ważniejsze. Ale, ale dziękuję. Chwila przerwy. Chwila odpoczynku. Spoko. Spoko.
Pączek. Pa, pana, te, pana telewizor.
To jest jedyny kanał w telewizji, jaki oglądam. Jest tu coś jeszcze?
O nie, nie idź tu! Nie!
Trudno. Gdzie? Gdzie? W którą stronę?
No, no tak jak escape sequence robisz, ale mogę iść w prawo. O, no.
No to idę w prawo. Nie! To nie może tak być! Nie! Stary wstał!
<laughs>
Chciałem zawrócić.
Patrzaj, czy, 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 czy się nauczę latać. Wiesz, jak można latać dźwiękiem?
Jak się lata? Jak się lata?
Czekaj, od... Y, Dobra, pierwszy krok to jest jak jesteś w powietrzu, to kliknij w górę i skok. Wy... Robisz to, daszujesz i wtedy ten.
O Jezus Maria. Ja spróbuję zrobić tego lapa drugiego. Halo, halo, nie, ja tam...
<laughs>
Ja tam nie chcę.
Ło.
Cześć widzowie, jakbyście się zastanawiali, to tak, ja tu jestem.
No red.
Pamięta ktoś z was Kediego?
Nie.
To się tak, że jestem w większości odcinków.
Nie.
Jestem ciekawy, z kim się będę bił zamiast Noise'a tutaj.
<laughs> A to ci powiem, się zdziwisz.
Z Noisem.
Się zdziwisz, nie, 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 nie będę nawet opowiadał.
Spaget. Proszę, idziesz do sklepu i mówisz, poproszę jeden spaget.
<laughs> Miałem takie w głowie, że jak się nie będziesz zachowywał jak debil, to może zdążysz z lapem drugim.
Pieprzyć to nie chce mi się.
No tak, tak.
Tulpysk, dobra!
I'd prefer an S or a P. M M. M M M.
M M.
Czysto hipotetycznie lepszy by był S, ale lepszy by był też P. Ajajaj. Ej, Chuxi, patrz, co Golden robi.
Oh my god, to jest noise.
Gramy w Lego Piraci z Karaibów.
Golden dziękuję.
<laughs> Myślałem, że to, to będziecie grać.
Mieliśmy, ale nie
A.
Gra się, gra nie działa do cholery jasnej.
zadziałało.
No toż to noise.
Toż to dźwięk. Prawdziwy dźwięk.
Nie, to jest jego daleki kuzyn.
Mhm. Skalmir.
Jest i on.
Wow.
<laughs> Taki był plan.
<laughs>
Czekaj, jak tak długo wystarczająco będę robił, to może, może go uśpię.
I potem przejdziesz dookoła.
Może jest jakieś przejście? Nie ma.
O.
Trudno. <laughs>
<laughs> Bomba.
Weź bombę! Oh my god.
Bomba.
On wcześniej dwa razy sfailował Pizzascape, bo poszedł dwa razy w lap drugi.
<laughs>
O, tam był lap drugi.
Idź.
<laughs>
Nie! <laughs> Lap drugi.
<laughs> Gitar.
Żaden lap drugi. Osiem, on miał osiem sekund.
Poradziłby se. Trzeba ewadować pizzę face. Ja powiedziałem
Lap trzeci teraz.
Tax fraud.
pizza tower.
Popełniam oszustwa podatkowe w wieży pizzy. Te telewizor, idź sobie, dobra? O mój Boże, co to jest?
I tam był.
To jest Nightmare Fuel, człowieku.
<laughs>
Mi się wydaje, czy on jak się pali, wygląda jak C. Kurde, ale...
Jeszcze raz zaczyna.
Kombo. A myślałem, że sfailujesz.
Pamiętaj o wallbangowaniu.
Myślałem, że powiesz, pamiętaj o równowadze, cholera.
Sfailujesz jak... Myślałem, że sfailujesz tak jak w pierwszy raz, jak tam byłeś, yy, Peppino.
Nie pamiętam, jak to było.
W poprzednich odcinkach.
Niesamowite.
Niektórzy mówią, że był unlucky.
Ja mówię... Zasubskrybuj kanał Glo...
Big cheese. Cheese busy.
Cheese Busy. Mój ulubiony raper, kurna, Cheese Busy.
To jest w ogóle Finki księżyc.
Księżyc jest zrobiony z...
Co?
No!
<laughs> Księżyc jest zrobiony z
<laughs>
<laughs>
O, pięknie.
Dziękuję! E? Czemu on ma bombę?
Jak atakujesz, to jak atakujesz w boss fightach, to zrzucasz bomby.
Guzik.
Ale hitbox. <laughs>
I co teraz? O.
Tak.
<laughs> Maga.
Musisz lepszy timing. No.
Marudzisz, Luxir. Lepszy timing. Kupię sobie w sklepie. Kupię to na oficjalnej
Nieużywany.
Dosłownie, no.
stronie Tour de Pizza.
Czyli Tour de Pizza?
No.
A, ta, ta firma.
Ta firma, tak. Chyba gra, chyba, chyba Golden Graphic gra, ale nie jestem pewien co do tego, wiesz.
Mm.
Nie, ja gram teraz w Fortnite, człowieku.
<laughs>
<laughs>
Wach out.
Peppino.
<laughs> Śmieszy mnie, jak ta pizza takie tam na dole robi takie.
Dobra, robię speedrun. Nie!
Nie.
<laughs>
Nie taki był plan.
E, czekaj, tylko nie wiem, czy możesz tutaj to zrobić. Spróbuj zrobić tak, że jakby ty biegasz w prawo i lewo dookoła tego totemu. W sensie tak, tak z turnami takimi. Ja chyba tu nie, nie da się.
Przyboisz patelnię.
O. Niech dodadzą wakę peppino do tej gry.
Ja jem.
Podobno kolejnym playable charakterem ma być ten. Ten chłop, co zbierał od ciebie kasę, żeby ten.
Oho! To są znowu te coś z Cupheada.
<laughs>
<laughs>
O! O, <laughs> so same.
Mm.
Stul ciapę. Jak tak bardzo chcesz S albo P.
Moral.
Co?
Nic by nic nie powiedział, nie? Pa, pa, pana telewizor, nie?
<laughs>
Byłem po jabłko.
Od razu w ducha.
Jan, Pila Jan Pilar cię zabił. Tam stał papryko mężczyzna. A nie, pójdź w górę. Do papryko mężczyzny. O.
Pora zrobić kolejny żart z Breakiem.
A uderz go. <laughs>
To znowu ten poziom. Pora zebrać Mordcube'a.
O, teraz Morteusz Kurczak.
O nie. Toż to...
<laughs>
Wow. To jest to miejsce. Jest i Mordcube. Tylko... O, jest.
Morteusz Kurczak. <laughs>
Dajcie mi wejść do góry może, co? No.
No nie, nie idź tam, to jest ten sekret.
To jest ten.
To jest ten sekret. To powinien być łatwiejszy w sumie.
No jest łatwiejszy. Ha.
A.
Dobra, to poszło szybko.
To poszło szybko.
Jaki to był poziom, bo nie pamiętam. A to.
A tak, to, to gdzie się...
To z tymi kartami.
To gdzie się dowiedzieliśmy, że nie grałeś w Ancient Cheese.
Szczury. No to jest jakieś śmieszne.
Hm.
<laughs> Ej, co ty taki agresywny cholera?
O nie. Szybko.
Nie.
Mm. Jezus. Super jump, a.
Dobrze mu tak. E, nie.
Ne.
Nie to chciałem. No i po kartach.
No bywa.
To mówili mi, bym nie grał w Makao. Właśnie, kiedy odcinek z Uno?
Zagraj.
Teraz chyba pora na Vigilante, nie?
No, Vigilant.
Hmm.
Samozwańczy stróż prawa.
Ja nawet nie wiem, co tu się dzieje, ja po prostu spamię tymi bombami, nie?
A no bo się nie może tutaj temu się ten...
To jak się obrócę, to mnie już trafi.
Czekaj, to skocz, obróć się i wal bombą. I, mm. E.
<laughs> Balun. Sensei Wu! Czekaj, mam teorię, co to będzie. Czy to będzie fake, no fake noise? Nie zdziwiłbym się, jakby było coś takiego jak fake noise tutaj. I w tej chwili milczysz, to znaczy, że pewnie tak.
To, to będzie top cinco momentos.
N- nic nie kliknąłem nawet.
<laughs> No wiem.
Kłódka.
<laughs> Samek.
<laughs> Super bohater noise. Windy nie ma po tym, co Peppino tu zrobił. Musimy zacząć od klasyka. To nie jest klasyk.
Ale zrób to. Pieniądze.
Ale zaraz, gdzie jest ten poziom? I wanna be a superstar.
Everybody wanna be.
To nie był ten klasyk, który chciałem zrobić, ale może być. E, introducing. Oni albo już nie mieli pomysłów, albo po prostu...
<laughs>
No nie chciało im się już, cholera.
No pewnie tak. Ja myślałem, że to będzie, nie wiem, noise, ale na takim y, wielkim kole z sera, zro- nie?
E, nie taki był plan.
Mm.
Nie!
No.
<laughs> To się dopiero nazywa komornik.
W ogóle patrz, jakby te, te gobliny, co strzelają, one jakby cię nie atakują, jak jesteś dźwiękiem.
On sam tam spadł. Zastanawia mnie, ja, kto będzie szoferem w taksówce.
<laughs>
Jak to będzie noise, to ja nie wiem, nie? Ciacho! Nienawidzę tej gry. Mam ochotę na ciacho teraz. Uwaga, uwaga! Kto będzie bossem? Fake noise! Wiedziałem! The noise.
<laughs>
Czemu tam jest kalmar z tyłu?
Jeżeli noise to jest dźwięk, to to on jest y, niwięk.
Ej, ale on jest nerdem jakimś. On kamery nie ma nawet.
<laughs>
Będzie trzecia faza? Co? Co?
Golden, golden, golden.
To była ta, co zabrała Noise'a, nie?
Nie, to był Pedito.
Petito?
Tak. Musisz go, zrefightuj go, zrefightuj go. U, zaufaj mi. Zrefightuj go. Wejdź po prostu tam znowu. Zrefightuj go.
No, czekaj. Co to ma być?
Wejdź.
Że z Noise'em się tak męczyłem, a The Doise jest free. E...
<laughs>
P. P-rank. <laughs> Dobra, jak na razie będę chodził z tym kluczem, to jest koniec odcinka i kiedyś będzie następny.
Prosimy nie powtarzać tego, co się działo w tym filmie. <laughs> Akcje były robione przez kaskaderów.